Jak odpalacie tą grę, to pokazuje się na środku ekranu takie ostrzeżenie, że jest to tytuł inny niż wszystkie, że to jest gra, która nie prowadzi was za rączkę, nie wyświetla wam celów na minimapie, gdzie macie iść, ani też nie pokazuje dokładnie, co macie zrobić. Deweloperzy zresztą sami przed premierą powiedzieli, że chcą, żeby gracz sam odkrywał świat, zapewniają mu tylko minimum podpowiedzi, żeby mógł wszystko samemu osobiście ogarnąć, przeżywać tą historię. Podejrzewam, że niektórzy z was teraz się pewnie martwią, czy w takim razie nie jest to taka troszeczkę wydmuszka pod względem mechanik, jak na przykład Elden Ring, gdzie takie podejście w sumie też było, natomiast tam brakowało podstawowych rzeczy, jak na przykład quest loga, jak na przykład spisu postaci, no tam tego po prostu brakowało, to był minus. Otóż na szczęście nie, deweloperzy tutaj właśnie trafili z tymi mechanikami w dziesiątkę. Hell Is Us jednocześnie stara nam się podpowiadać jak najmniej, natomiast jednocześnie też zapewnia solidne podstawy, zapewnia quest loga, zapewnia encyklopedię, żebyśmy nie musieli się frustrować brakiem fundamentów, takich jak właśnie te rzeczy. Tutaj to wszystko mamy. Co więcej, mamy w takim bardzo klimatycznym komputerku i interfejsie stylizowanym na lata dziewięćdziesiąte właśnie. Do tego w grze spotkamy całe dziesiątki różnych postaci, z których każda będzie miała inne motywacje.
Here with your operation.
Spotkamy zaślepionego nienawiścią dowódcę wojskowego, który dokonuje masakry.
We need That's all we need.
Spotkamy księdza, jaki zachęca do mordowania ludzi z drugiej strony, czy też małą dziewczynkę, jaka cudem przeżyła bombardowanie miasta, teraz ukrywa się w ruinach swojego domu.
But I follow I have traveled here as a on I have
Are you?
Tych postaci tutaj jest naprawdę mnóstwo, są świetnie napisane, z pewnością potrafią zapaść w
Can't tell anyone I'm here.
Hey, who are you?
pamięć, to jest świetne. Co ważne, te wszystkie postacie potrafią się łączyć, dając nam różnorakie zadania. Na to natomiast jak te zadania rozwiązać, to już musimy wpaść sami.
Home is their headquarters.
Dodam, że jeżeli będziecie za długo zwlekać z danym zadaniem, to się może okazać, że po prostu je oblejemy.
Here. When I finally came back, Sabinians were long gone.
Także questy tutaj są naprawdę dobre, trzeba mocno pogłówkować. Od prostego zabicia danego stwora po dość skomplikowaną układankę, jak bezpiecznie wyprowadzić pracownika z budynku.
They left my son's bodies in a forest. My only solace was knowing that my poor son might still
Jest tego całe mnóstwo, to ma wspaniały klimat. A skoro już o tym klimacie właśnie wspomniałem, ten, jeżeli chodzi o Hell Is Us, jest po prostu niesamowicie gęsty.